Są listy, których nie da się czytać bez ściśniętego gardła. Listy, które są pożegnaniem z dzieciństwem i zarazem z życiem. Właśnie o autorze takiego listu jest ta opowieść. Dziś mija rocznica śmierci Jurka Bitschana. Ten chłopiec, najsłynniejszy z Orląt Lwowskich, przyszedł na świat 29 listopada 1904 roku. Miał niespełna 14 lat. Powinien siedzieć w szkolnej ławce, biegać za piłką, marzyć. Ale historia postanowiła inaczej. W listopadzie 1918 roku Lwów płonął, a Jurek nie potrafił stać z boku. Zanim wyszedł z domu, zostawił na stole list. Jego treść do dziś porusza każdego, kto go czyta. Kochany tatusiu, idę dzisiaj zameldować się do wojska. Chcę okazać, że znajdę na tyle sił, by móc służyć i wytrzymać. Obowiązkiem też moim jest iść, gdy mam dość sił, a wojska braknie ciągle dla oswobodzenia Lwowa. Z nauk zrobiłem już tyle, ile trzeba było. Jerzy. To nie był impuls chwili. To była świadoma decyzja młodego patrioty, który czuł się odpowiedzialny za swoje miasto. Jurek walczył na cmentarzu Łyczakowskim. Tam, między grobami przodków, bronił Lwowa przed wojskami ukraińskimi. I tam dosięgła go śmierć. Został trafiony odłamkami szrapnela w dniu, w którym wolność była już na wyciągnięcie ręki. Zginął 21 listopada 1918 roku. Miasto zostało oswobodzone zaledwie kilka godzin po jego śmierci. Jego historia stała się symbolem całego pokolenia Orląt Lwowskich. Pokolenia chłopców w za dużych mundurach, którzy udowodnili, że o wielkości serca nie decyduje metryka, lecz miłość do ojczyzny. Jeśli podoba Ci się taka podróż przez historię, będzie mi bardzo miło, jeśli polubisz ten film i dołączysz do grona subskrybentów. Do usłyszenia.